Dzięki współpracy z CaseHugiem aktualnie trwa konkurs. Do wygrania macie 10 skinów o łącznej wartości ponad 300 dolarów. Każdego z tych skinów możecie otrzymać jako gratis do doładowania minimum 2 dolarów z kodem Lamianekk. Aktualna lista skinów, które zostały, znajduje się na Discordzie. Powodzenia! A więc siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lamianekk, a wy witajcie w kolejnym materiale na tym kanale. Jak widać, dzisiaj jesteśmy na CaseHugu. Na sam start przypomnę, że wchodząc z pierwszym linkiem w opisie dostajecie bardzo fajne bonusiki do doładowania. Jak widać teraz na ekranie, przy doładowaniu na przykład 25 dolarów dostajecie plus 5 dolarów, czyli łącznie 30, a jest to z racji tego, iż do końca stycznia macie nie 10, a 20% bonusu do każdego doładowania. Oprócz tego dostajecie 6 darmowych skrzyneczek, możliwość dołączenia do giveawayka oraz możliwość zgarnięcia jednego z 10 skinów, które ja organizuję dla Was. O wartości te skinki są wszystkie około 300 dolarów, w zależności od tego, jak stoją na rynku Steam, ale coś koło tego. Macie przeróżne metody płatności, także ktoś znajdzie coś dla siebie, albo każdy znajdzie coś dla siebie. A tutaj macie te 10 skinków, które możecie sobie zgarnąć. Jak widać, nikomu jeszcze się nie udało, także no szanse macie spore, bo możecie zgarnąć sobie jednego z 10 skinków, a nie na przykład jednego z 9, czyli jeszcze nikomu się nie poszczęściło. A dzisiaj przejdziemy sobie do skrzyneczek Happy New Year. Zbliża się Sylwester, nowy rok, także przejdziemy sobie troszkę do tych skrzyneczek. Ile otworzymy na przykład tego Disco Jimmy'ego? Nie wiem, ale zaczniemy sobie od skrzyneczki Party Queen, ponieważ jest najtańsza. Więc jeżeli coś miałoby pójść nie tak na przykład, no to oczywiście na Jimmy'ego coś tam nam zostanie. A jakbyśmy zaczęli od Jimmy'ego, no to ciężko by było, żeby nam coś może na Party Queena zostało. Ale na razie bardzo fajnie, już mi się podoba ta skrzyneczka. Oczywiście weźmiemy sobie razy 5, może nie, razy 3 sobie weźmiemy, 45 dolarków. Bardzo fajna AWP na samym starcie nam poleciała, także jestem z niej zadowolony. Teraz dostajemy bardzo fajną emeczkę, która zarabia nam bardzo spoko proficik, albo robi nam bardzo spoko proficik. Kurde, coś się wysłowić nie umiem, widzę po tych świętach, nie umiem <laughs> składać zdań, także przepraszam bardzo serdecznie. Mamy pierwszą stratę u Party Queena, także unlucky, ale mamy znowu emeczkę Player tu, także bardzo fajnie, 3 do 1. Sprawdzamy sobie, co tam dalej dropniemy. Znowu emeczka Player 2. Ja tam nie będę narzekał, jak ta emeczka będzie nam cały czas leciała. Może sobie lecieć do końca odcinka. 4 do 1. No i niestety jesteśmy teraz bez tej emeczki, ale za to mamy inną emeczkę, mamy kałaszka. No i nadal jesteśmy na proficie. Bardzo fajna skrzyneczka Party Queen. Już mi się ona spodobała.
Aczkolwiek teraz no zabrała drugi raz. 5 do 2. Próbujemy sobie jeszcze raz Party Queena. O kurde! <laughs> O kurde, widzowie. Najdroższy przedmiot z tej skrzynki, najmniejsze szanse na niego i akurat musiał mi dzisiaj polecieć. Ja pierdzielę. Jeszcze jakby się okazało, że to byłby Blue Gem, no to coś pięknego. Dobra, 6 do 2 i no powiem wam, że na ten moment jest to moja ulubiona skrzyneczka Happy New Year. Aczkolwiek no ciężko będzie, żeby któraś z tych kolejnych skrzyneczek je przebiła. 1000 dolarków mamy już ponad, wow. No to ładnie poszliśmy. Jak to się nazywa? Midnight Mirage. No dobra, spróbujmy sobie tej skrzyneczki. 60 dolarków ta skrzyneczka kosztuje, tak żeby nie przesadzić. Dobra, niech będzie razy 3 też. Midnight Mirage, 180 dolarków. No i pierwsze otwarcie słabiutkie, słabiutkie. Oj, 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 Mirage, co ty robisz? Myślałem, że Mirage spoko, ale na razie nie. Mamy gucika Black Laminat, ale pozostałe skinki średnie. Także no, na razie lipa. I naruszenie kwarantanny, które też nam nic nie daje. No i ta skrzyneczka, powiem wam, że średnio. Także na razie najtańsza skrzyneczka Party Queen, no dla mnie topka, jak najbardziej. Dobra, lecimy sobie z Disco Jimmy. Disco Jimmy 300 dolarków kosztuje, także no mam nadzieję, że coś nam ciekawego sypnie, ale dropi sobie Uspa Neonoira w startraczku na razie za 40 dolarków. Pierwsza strata na Disco Jimmy. Dropi sobie tego nowego digielka Starcade, ale on też nie jest jakiś mocny. No i Disco Jimmy, czy my się pogniewamy na siebie? Leć do tego Falchiona Emeralda. No i Disco Jimmy też 0 do 3, widzowie. No kurde, powiem wam, że troszkę nasz budżet tutaj spadł po tym Disco Jimmy. Mi to strasznie spadł, także no pójdziemy sobie na Case Battle'a. Mamy darmowe skrzynki, to może darmową skrzyneczkę sobie odbierzemy. Diamonda odbierzemy sobie. Przypominam, że darmowe skrzyneczki możecie za poziom odbierać sobie co 24 godzinki, czyli na przykład dzisiaj dropię sobie MP7 Fade i weźmiemy sobie jeszcze tą Emerald. I zobaczmy sobie, tam to było za 3,70 dolarka, a tutaj dropimy sobie Wild Childa. No i dropnąłem sobie w sumie łącznie 5 dolarków, także bardzo fajne skinki, żeby je sobie na przykład wypłacić. No dobra, no zrobimy sobie, widzowie, bitwę teraz. Widzę, że tutaj na Jokerze są te skrzyneczki, ale chyba... Dobra, raz skusimy los, raz skusimy los. Dodamy sobie jednego tego, ale za dużo, kurde, tutaj nam nie wyjdzie. Oby to było szczęśliwe. A dodamy sobie bałwanka jeszcze na koniec. Oby to było szczęśliwe, jak to nie będzie szczęśliwe, kurde, zagramy sobie może razy na dwóch i zagramy sobie jeszcze do tego underdoga, bo kurde, będzie unlucky, jak tego nam się nie uda wygrać. Także no spróbujmy sobie szczęścia. Gra jest losowym botem, bot Buła, bot Nitro, bot Bati, także próbujemy sobie i sprawdzamy sobie underdoga. Gramy, przypominam.
Także unlucky. No i chyba sobie przegramy niestety, widzowie. Uspik zabójstwo potwierdzone, ja pierdzielę. Totalna unlucky. Że akurat bot Buła musiał dropnąć tą kosę. No tutaj kosa jedynie mogła. Nie no, kosa też ciężko, żeby uratowała nas w tej bitwie. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, co powiedzieć, widzowie. Jestem załamany. Jestem naprawdę załamany tym, co się zdarzyło w pierwszej skrzynce. Może tutaj coś? Niestety. No niestety, widzowie, no nie zawsze się wygrywa. Niestety nam się dzisiaj nie udało. 372, 373 dolarki sobie zgarnęli. Także no, unlucky, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Wchodźcie sobie w pierwszą linkę w opisie i do usłyszenia już w kolejnym materiale. Siemanko!